Śmieszna historia, widzowie. Bo wiecie, jest bardzo ważne, żeby mieć w swojej społeczności, na swoim osiedlu dobre relacje z sąsiadami, no nie, tak każde osiedle, można by powiedzieć, to jest taka mikrospołeczność i musisz tam z imienia, nazwiska i rozmiaru buta każdego znać, no ale no jak mieszkasz gdzieś wystarczająco długo w, w jakimś regionie, jakiejś dzielnicy, no to, no, no to tam ludzie cię kojarzą. No ja też myślę, że mam bardzo dobrą e, opinię w gawiedzi sąsiedzkiej. Wczoraj oczywiście jak zwykle skończyłem strumyk o trzeciej w nocy czy coś takiego i zabrałem psa na spacer. Była trochę mrzawka, czyli mówię, założę swój standardowy strój na spacer, czyli czarny płaszcz, kaptur, praktycznie zasłaniający mi do tego poziomu, że oczu nie widać, tylko wąs wystaje tak naprawdę. I idę sobie środkiem ulicy jak totalny szef, robimy rundkę po osiedlu. No i jest tam jedna taka impreza, słyszę, że tam muzyka gra i tak dalej i słyszę jakieś takie podniesione głosy i trzy pannice stoją pod takim daszkiem zaraz na wyjściu z domu i palą papierosy. Przechodzę obok nich z brumą na smyczy, no nie? I z racji, że już kobiety miały trochę wypite, to tylko s- y, usłyszałem, bo głosy miały podniesione ze względu, że nie zdawały sobie sprawy, nie? Taki tekst poszedł, kto wyprowadza psa o trzeciej w nocy? Ja to od razu usłyszałem, to się tak obróciłem i mówię, ja! One chyba tak kompletnie nie były w stanie zajarzyć, że powiedziały to tak głośno. I aż wszystkie trzy synchronicznie kwiknęły i uciekły do domu z tymi papierosami w ręce. <laughs> Więc najważniejsze to dobra opinia na osiedlu. Ten creepy starszy dziad, co psa wyprowadza o trzeciej w nocy. Jak ten stary dziad, co odśnieża ulicę w Kevinie sam w domu. <laughs> Dzieciaki będą mną straszyć, k***a. <laughs>